Jesteśmy w drugiej niedzieli zwykłego okresu, ale okazuje się, że wraz z Ewangelią wracamy do tego, co miało miejsce przed tygodniem, a więc do święta Chrztu Pańskiego. Ale czynimy to za pomocą opisu z Ewangelii według świętego Jana. Bardzo ciekawe jest to, że Kościół pozwala nam jeszcze raz wniknąć w te sprawy, które miały miejsce tydzień temu, bo ważne jest, żeby to, co było naszym dotychczasowym doświadczeniem, przepracować w naszej pamięci i złożyć o tym świadectwo. I właśnie Jan jest tego najlepszym dowodem. Jan, który ma przed sobą uczniów, ma przed sobą słuchaczy pytających, kim jest, mówi: mam doświadczenie, którego jeszcze tydzień temu nie rozumiałem. Jeszcze dwa dni temu tego nie rozumiałem. Jeszcze wczoraj tego nie rozumiałem, ale już dziś, bo jest nazajutrz, jak opowiada nam Ewangelia, rozumiem, co się wydarzyło. Przyszedł do mnie Jezus Chrystus, chciał, abym go ochrzcił. Ja się upierałem, ja tego nie chciałem, ja tego nie rozumiałem. Podobna scena będzie miała miejsce zresztą później w przypadku świętego Piotra, którego Jezus będzie chciał obmyć, a Piotr będzie oponował i mówił: nie, ty mnie nie będziesz mył. Ale wtedy Piotr ustąpił. Tak i w wydarzeniu chrztu Chrystusa Jan ustąpił i zanurzył Jezusa w Jordanie. I dziś składa świadectwo: ja to rozumiem, wiem, o co tu chodzi, bo oto Baranek Boży, czyli ten prawdziwy, niosący grzechy ludzi na sobie, łagodny, cichego serca. I drodzy, my dzisiaj jesteśmy jak Jan Chrzciciel. Przed wieloma laty też przyjęliśmy chrzest, a później wchodzimy do kościoła. Wchodzimy przez bramę. Tą bramą jest chrzest, ale uświadamiamy sobie, że przyjęliśmy ten chrzest, że zostaliśmy zanurzeni w Chrystusie poprzez prosty gest, który wykonujemy wchodząc do kaplicy, do kościoła. Zanurzamy naszą rękę w kropielnicy i naznaczamy nasze ciało znakiem krzyża. Ta kropielnica, tak jak i baptysteria wczesnochrześcijańskie, a może i nawet współczesne, ma osiem boków. To jest ósmy dzień. Dzień, po którym nie ma już dnia. Weszliśmy w taką rzeczywistość życia Bożego, która jest rzeczywistością wieczną. Jan dzisiaj Mówi, nazajutrz tych wydarzeń, ja chcę wam opowiedzieć, ja to rozumiem, wszedli, weszliśmy w rzeczywistość zupełnie inną, aniżeli do tej pory, po tym jak Chrystus nas zanurzył w wodach Jordanu. Teraz my też żyjemy tym życiem. I to wszystko, co jest w Kościele, jak zanurzamy rękę w kropielnicy, należy do nas. Wszystkie te tajemnice. Ja mam przed sobą drogę krzyżową, ja mam przed sobą witraże, które pokazują sceny Starego i Nowego Testamentu, a więc całą tajemnicę Boga, który wszedł w rzeczywistość człowieka. I my w tym uczestniczymy. Uczestniczymy w tej miłości Bożej, która się udzielała przez tysiąclecia człowiekowi. To jest nasza własność, to jest nasz dar, którym Bóg nas e, nasyca właśnie przez to, że staliśmy się częścią Kościoła, częścią tej wspólnoty. Jesteśmy nazajutrz, Jan składa świadectwo i my też możemy, ilekroć dotkniemy tej kropielnicy, złożyć o tym świadectwo w naszym życiu. Druga rzecz, która wydaje się być też ważna dzisiaj, to Jan widzi przechodzącego Jezusa, czyli widzi paschalnego Jezusa. Ilekroć na kartach Ewangelii słyszymy, że Jezus przechodzi, przychodzi, wychodzi albo wchodzi, tylekroć nie jest to przypadkowe. Jezus też wchodzi do twojego życia. Czasami wydaje się przypadkowo, jakoś się tam znalazł. Wiele ludzi, wielu ludzi e, potrzebowało pomocy od Jezusa, a On nagle przechodził. Okazało się, że był w tym momencie, bo wiedział, że tam ta osoba tego potrzebuje. I w naszej codzienności Jezus też przechodzi, wchodzi, wychodzi. To są takie czynności, które my wykonujemy codziennie. Przychodzą do nas ludzie, my do nich przychodzimy, my gdzieś wchodzimy albo wychodzimy. My cały czas jesteśmy w jakimś biegu, w jakimś dynamizmie, ale tam też jest Jezus, który przychodzi, przechodzi, wchodzi, wychodzi. I co On czyni z tych ludzi? Czyni z nich świadków. Tak jak z Jana. Jan mówi, ja składam świadectwo o tym, kto teraz przechodzi przede mną. Ja zaświadczam o tym, co widziałem. A widziałem, że nad nim miała miejsce, miało miejsce wydarzenie gołębicy Ducha Świętego, który spoczął na nim i obwieścił głos z nieba, że jest to umiłowany Syn Ojca, że jest to ktoś, kto jest kochany. I dlatego każdy świadek, kto spotkał się z Jezusem, mówi tak, ja przeżyłem tę miłość i chcę o niej zaświadczyć. Ja wiem, że tak było, ja mogę spokojnie każdemu powiedzieć, że przechodzący Jezus też uczynił mnie kimś paschalnym, czyli kim, kim, kto nie skupia uwagi na siebie, na sobie, ale sprawia, że przez tego świadka konkretnego widać miłość w świecie, widać przechodzącego Chrystusa. Gdy przechodzi Chrystus, On później w Janie Staje się jakby lustrzanym odbiciem. Sprawia to, że ten Jan i każdy inny napotkany człowiek, który pozwala się Jezusowi dotknąć swojego miłością, promieniuje i jest rzeczywiście przekazem tej miłości w świecie. Każdy z nas może być takim świadkiem jak, jak Jan, że jesteśmy jak okno, jak ikona. Nie zatrzymujemy na sobie człowieka, ale pokazujemy, czego myśmy doświadczyli i co dziś możemy powiedzieć, ja to jeszcze bardziej rozumiem. Nie rozumiałem tego chwilę wcześniej, nie rozumiałem może tego w momencie, w którym się to działo, ale nosiłem to w pamięci i dziś, gdy ja w tej pamięci to utrzymywałem, gdy ja się tym karmiłem, gdy ja do tego wracałem, mogę powiedzieć tak, to była prawdziwa miłość, to było prawdziwe doświadczenie, składam świadectwo, czego chciałbym, abyśmy my sobie wzajemnie udzielali, tak jak Jan Chrzciciel dzisiaj udzielił to wszystkim słuchaczom, wszystkim czytelnikom swojej Ewangelii. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.